Yy, jedziemy. Wiesiu poszedł, olał mnie, więc będę musiał sam sobie tutaj teraz opowiedzieć całą historię. Wygląda to następująco. Szmata po ściągnięciu tak naprawdę całej chyba zwolnicy zostało, zostało tylko wał kardana. Można go wyciągnąć, tam w środku teraz nie widać, jest, mm, jest wałek, można go wysunąć, jest uszczelnienie. Tu wygląda wszystko ok. Luzów, luzów na wałku nie ma. Takie standardowe, no to tam nic wielkiego. Tutaj gniazda e, tulei, na których jest zamontowana cała zwrotnica, są ok. Z żadnych brzęków nie ma, jedynie to tak jak powiedziałem, możliwe, że to będzie kamol, który znajdował się w zwrotnicy. Idziemy do warsztaciku. Więc tak, tu jest całe, cały układ satelity, chyba tak to się nazywa. Tu jest część piasty z łożyskiem, które jest teraz na luzie włożone. A tutaj mamy całą zwrotnicę z montażem górnym. No to był, to był dolny montaż, a ten jest górny. I tutaj jest wszystko miodzio. W środku też wszystko elegancko wygląda. Nic nie jest wyrobione, więc wszystko tutaj gra. Więc wychodzi na to, że będzie to tylko i wyłącznie problem z tym kamolem, który gdzieś tam wlazł. Złożymy to z powrotem i wtedy będziemy wiedzieć. I kończymy.